So baby, don't go easy. So baby, don't go easy.
Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj przyszedł czas po raz kolejny, żeby zmierzyć się z prosami. Tutaj widzicie ich wyniki i to jest mapka po raz kolejny Movement Challenge, ale tym razem to jest wersja druga, to jest kompletnie inna mapka zrobiona od nowa. No i po raz kolejny będziemy starali się pobić czasy wszystkich tych prosów. Spoiler alert, yy, poszło mi całkiem dobrze i no sami zobaczycie, ile z nich pobiłem, czy może wszystkie. No natomiast oczywiście tutaj widzicie też w ogóle zmieniłem komendy S V R Accelerate ze sto na czterdzieści, domyślna matchmakingowa to jest wartość dwanaście. Ja zwykle skakałem właśnie ten poprzedni na przykład challenge na wartości dwanaście, to jest cięższa wartość do skakania, ale mi było na tym łatwiej skakać na wartości dwanaście, ponieważ po prostu ja nie skaczę K Z-ów w ogóle i tak dalej. Dla mnie takie wartości ulepszone mi się dziwnie skacze, nie potrafię tego wyczuć, więc ja sobie to zmniejszałem na moją niekorzyść, ale tak naprawdę na, na moją korzyść, żebym po prostu miał, e, łatwiej co do moich przyzwyczajeń. Tutaj próbowałem zrobić to właśnie też na tym dwanaście, takim matchmakingowym i tak dalej. Natomiast zauważyłem, że niektóre rogi jest ciężko wykręcić. Stwierdziłem, no nie, no to aż tak sobie nie będę utrudniał i zrobiłem coś po środku, czyli tam ustawiłem czterdzieści losowo i to był taki, wiecie, mniej więcej dobry środek, ale to jest ciągle, podkreślam, to nie jest tak, że sobie tam modyfikuję. <laughs> Tutaj też mnie się zawiodłem, bo na początku jeszcze tak, jak mi tak dobrze w miarę szło, to no wraz z biegiem czasu to jakoś tam poprawiałem, ale, ale o tym zaraz, tak? Wracając do tych wartości, to nie jest tak, że ja sobie tam, nie wiem, jakieś losowe wartości ustawiam, żeby sobie ułatwić, tylko no raczej to są wartości, które utrudniają, bo sobie to zmniejszam. I tak samo friction ustawiłem sobie nie pięć zero, tylko pięć dwa, czyli tak jak na matchmakingu, bo jak mam te pięć zero, to po prostu ześlizguję się z krawędzi, nie ma tego wyczucia. Taka sytuacja. Chociaż z takich wąskich właśnie tutaj krawędzi, które tutaj widzicie pojedynczo, pojedynczo skakałem, a potem po kilkunastu tam kolejnych przejściach, to ja tam już troszkę robiłem na bhopach, no to z takich krawędzi też się ześlizgiwałem. Natomiast właśnie postanowiłem to zrobić w taki oto sposób, że tutaj kamerkę macie jakby dodaną, ponieważ chciałem tutaj, jest też muzyczka tak na chillku, chciałem sobie to porobić, bo też jak jest kamerka, to inaczej, jeśli jak na, jakby na bieżąco muszę komentować, skupiać się na tym, żeby jakby tak wiecie, nagrywać to, to to jest inaczej, a jak sobie tak na chillku to przechodzę i tam poprawiam, to myślę, że też łatwiej jest jakiś w miarę dobry wynik zrobić, ale kurde, ta moja Avermedia w tych movementowych filmikach, ona ma taki screen tearing, że to jest aż nieprawdopodobne, jak, jak to jest irytujące do oglądania i wolałem, po prostu stwierdziłem, że lepiej jest to zrobić właśnie tutaj nie przez dual ten mój streaming P C setup, tylko przez po prostu, no to widzicie, to nie były perfect runy, ale coraz lepiej one wyglądały wraz z kolejnymi przejściami, więc stwierdziłem, że Shadowplayem właśnie raczej nie ma żadnego, albo w sumie nie przypatrywałem się, ale na pewno to jest nieporównywalnie mniejsze, jeśli nawet jakiś jest. No, tak czy siak. Ym, Co by tutaj powiedzieć o samym tym, jak mi tutaj szło? Bo ja generalnie, wiecie, o tutaj w ogóle jakoś tak dziwnie przyspieszyło, ale to nie, że jakoś na cheatach, tylko po prostu <laughs> jakoś tak nagranie na tym Shadowplayu, czasami tak jest, że przyspiesza. Ja ostatni mój trening taki kazetowy, to miałem faktycznie, no ja to mówiłem, że grałem kazety ostatnio to kilka lat temu, tak, nie wiem, trzy, pięć, dawno temu. To mówiłem, jak ten, tą pierwszą mapkę Movement Challenge grałem. No i faktycznie od czasu tam tego pół roku, no ponad pół roku chyba nawet, no to w ogóle nie miałem styczności z żadnymi takimi movementami i tak dalej, więc to było po prostu moje takie na świeżo zagrane. O, tutaj też stwierdziłem, że fajnie by sobie, o, tutaj też mogłem to porobić, to chyba będzie najlepszy run na tym etapie drugim tego, tej mapki, a też mogłem to zrobić na raz tam, w sensie z bhopa i tak dalej, więc tak jak właśnie tutaj też widzicie, nie jest to, to nie są żadne perfect runy i mógłbym to zrobić, biorąc pod uwagę nawet moje umiejętności, ale to zajęłoby zbyt dużo czasu i to by było takie, wiecie, przesadzone. To by reprezentowało poziom, który tak naprawdę nie jest realistyczny dla mnie, bo to po prostu, wiecie, byłoby wygrindowanie tej mapki, a ja nie jestem aż tak dobry. Aczkolwiek powiem szczerze, że tam niektórzy będziecie się pewnie chwalić, czy tam pobiliście tam aleksib i tak dalej. Gratulacje, super. Pewnie tam dużo K Z-ów i tak dalej gracie, albo na pewno więcej ode mnie, ale do czego dążę? Chodzi o to mi, że generalnie ja jestem, nie wiem, czy to w ogóle nie jest po raz pierwszy tutaj pokazany, dopiero w tym momencie w filmiku ten parkour jeden, jakby część pierwsza z czterech, ale ja jestem generalnie zadowolony bardzo z tego, jak mi tutaj movementowo idzie, biorąc pod uwagę, że nie trenuję i daje mi to dużo fanu. Ja to w sumie podkreślałem już na ostatnich gdzieś tam tych challenge'ach movementowych poprzednich, no ale generalnie to tam cokolwiek nie napiszecie, czy słabo, czy coś, to ja myślę, że jestem zadowolony z siebie, jak mi tutaj idzie. Jest to w miarę spoczo. Spoczo. Spoczko. Ale chciałem też jeszcze o paru innych rzeczach powiedzieć, ale nie pamiętam. Aha, chciałem powiedzieć o tym chyba, jak, jak prosi na ten skaczą. Yy, o, tu już widzicie, tam z bhopa to też jakieś tam trzy kolejne sekundki. Ja mogłem dalej to z bhopa jechać, ale nie mam już takich dobrych skillsów. I nie wiem w sumie to, bo zdaję sobie oczywiście sprawę, że to nie jest takie, że ja się porównuję do prosów, no bo jeśli część z nich grała to pierwszy raz. Nie, nie wszyscy, na pewno nie wszyscy. Na pewno sporo z nich już do, dokładnie mapkę znała, już sobie ją przed tym challenge'em przeszła, ogarnęła i tak dalej. Natomiast jeśli, jeśli by brać pod uwagę tych prosów, którzy to przechodzili jakby za pierwszym razem i porównać to do tego, jak ja to, jak ja to przechodziłem za pierwszym razem, żebym tam się miał z jakiegoś potem Shoxa wyśmiać i tak dalej, albo z Cancaresa, no to nie, no to ja miałem podobne wyniki do nich, <laughs> więc to też, to też tak nie jest. Więc widzicie, że nie jestem w to aż taki dobry, ale jak troszkę się już rozgrzeję ten movement, jednak przypomnę sobie, że, że coś tam mam, to, to już troszkę to lepiej wychodzi. Ale to nie o to w ogóle, o tym, nie o tym chciałem powiedzieć na początku filmiku, bo ważna rzecz, którą na tym na początku filmiku chciałem powiedzieć, to to, że cały ten movement challenge jest tutaj nagrywany dalej na sensie jeden dziewięć. A i widzicie tutaj w miarę taką dobrą swobodę poruszania myszki, co mnie samego zaskoczyło, że jestem w stanie to robić na tak strasznie niskim sensie. Oczywiście to też, wiadomo, jest duży wpływ tego, że ten Razer Viper Ultimate Wireless jest zupełnie inną myszką, ślizgacze są o wiele bardziej śliskie, totalnie inaczej chodzi po podkładce i tak dalej.
Więc też ja to mówiłem chyba na poprzednim filmiku, że, albo nie wiem, może nawet pisałem tylko, że sens tam dwa siedem na Zoe jest o wiele cięższy, o wiele wolniejszy niż sens jeden dziewięć na tym Razerze. No i tak jak widzicie, udało mi się tutaj osiągnąć wynik trzy minuty i pół sekundy. I tutaj też mogłem to jeszcze dalej robić, ale już byłem też zmęczony. Znaczy dzisiaj to robiłem, ale jestem już totalnie zmęczony i też ręka już mnie nawala, więc po prostu stwierdziłem, ten wynik wystarczy i, i tyle. Natomiast no tutaj nie udało mi się tylko pobić Aleksiego B, który no jest totalnym kozakiem kazetowym i ja pamiętam, że on tam jakieś rekordy pobijał na różnych mapach kazetowych, więc on pewnie nawet nie tylko, że jest wybitny wśród prosów, jakby wiecie, no ze sceny pro, ale też wśród jakichś tam prosów typowo kazetowych, takich najlepszych ludzi w kazetach na świecie, myślę, że byłby w stanie wcale od nich tam nie odstawać, albo nawet pobić, nie orientuję się, ale wiem, że on jest bardzo dobry, bardzo, bardzo dobry w tym. Więc jakby nawet gdybym tą mapkę pogrindował jakieś pięć godzin dodatkowe i przypuszczam, żebym Aleksiego B pobił, to by to nie miało <laughs> sensu, bo i tak tak naprawdę gdyby on tą mapkę pogrindował, to pewnie by wykręcił półtora minuty i tego by było, i tyle by z tego było. Także mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Dajcie też znać, czy taka forma, która jakoś nie jest jakimś, wiecie, celowym zabiegiem, że nagle coś chce zmieniać na kanale i tak będą teraz wyglądały filmiki, ale tak po prostu ten filmik postanowiłem, że będzie wyglądał. To dajcie znać, czy tak coś Wam się podobało i to tyle chyba. Więc jeśli się podobało, łapka w górę, sub i dzwoneczek. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie.